Książę William, dotychczas milczący na temat napięć z bratem księciem Harrym, niespodziewanie przerwał ciszę, żartując z ich relacji. Media brytyjskie komentują te słowa jako potwierdzenie głębokiego podziału w rodzinie. Czy jest szansa na pojednanie? Eksperci prognozują, że bracia spotkają się jedynie na ojcowskim pogrzebie. Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej o kulisach królewskiego konfliktu i potencjalnym odebraniu tytułów Harry'emu. Książę William wraz z całą rodem królewskim długo unikał publicznego zabierania głosu na temat napiętych stosunków z księciem Harrym. Jednak niespodziewanie przerwał ten milczący stan rzeczy, wykonując niezbyt typowy gest w postaci dowcipu dotyczącego ich wzajemnych relacji rodzinnych. Jego reakcja wywołała niemałe poruszenie, jednocześnie uwydatniając obecne nieporozumienia między braćmi i sugerując, jak Harry może się czuć w kontekście przyszłych relacji z rodziną. Harry, który nie szczędził ostatnio krytycznych uwag pod adresem bliskich, szczególnie podczas wywiadu z B B C, pozostaje obiektem zainteresowania mediów. Pomimo jego ostrych słów, żaden członek rodziny królewskiej dotąd nie zdecydował się na reakcję w przestrzeni publicznej. Informacje o napięciach i sytuacji w pałacu docierają jedynie za pośrednictwem nieoficjalnych źródeł blisko związanych z pałacem Buckingham. Warto przypomnieć, że ostatni raz William i Harry mieli okazję widzieć się osobiście dwa lata temu, kiedy to odbywała się koronacja Karola trzeciego. W tym kontekście ostatnie wypowiedzi starszego z braci nabierają szczególnego znaczenia i mogą być odczytywane jako przejaw narastających napięć. Obowiązki księcia Williama, szczególnie w świetle jego przyszłej roli jako króla, stają się coraz bardziej wymagające. Jego harmonogram jest niezwykle napięty, co potwierdza obecnością na licznych wydarzeniach publicznych. Na przykład czwartego czerwca uczestniczył w oficjalnym wystąpieniu, gdzie podczas rozmowy na temat zawodów wymagających dłuższego czasu poza domem, bardzo zaskoczył wszystkich obecnych. William powiedział, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z różnorodności rodzin, a niektóre osoby mogą nie odczuwać potrzeby częstych spotkań. Choć wypowiadając te słowa ubrał je w formę żartu, interpretacja jego wypowiedzi nie pozostawiła zbyt wiele miejsca na wątpliwości. Były one bowiem wyraźnym odniesieniem do jego doświadczeń i relacji z młodszym bratem. Brytyjska prasa natychmiast podchwyciła te słowa, snując domysły na temat przyszłości spotkań między braćmi. Zdaniem wielu ekspertów, obecna sytuacja sugeruje, że mogliby się spotkać twarzą w twarz wyłącznie w wyjątkowych okolicznościach. Przyszłe spotkanie między Williamem a Harrym, w opinii wielu, mogłoby mieć miejsce jedynie przy okazji bardziej doniosłego wydarzenia, jakim byłby chociażby pogrzeb ich ojca. Po niedawnym wywiadzie, którego Harry udzielił stacji B B C, wybuchła burza komentarzy ze strony znawców tematyki rodziny królewskiej. Eksperci wyrazili swoje przypuszczenia, że kiedy William obejmie tron, jego intencją będzie odebranie bratu i bratowej ich królewskich tytułów. Ten temat wydawał się opadać, gdy nagle wypłynęła nowa kwestia.
Ludzie, którzy rozmawiali z redakcją U S Weekly, twierdzą z dużą pewnością, że jedyna okoliczność, w której William i Harry mieliby się ponownie zobaczyć, to uroczystości pogrzebowe po śmierci króla Karola trzeciego. Jeden z rozmówców magazynu powiedział bez ogródek, że nie potrafi sobie nawet wyobrazić sytuacji, w której William miałby poprosić Harry'ego o udział w ceremonii swojej koronacji. Ta wypowiedź sugeruje bardzo napięte relacje w królewskiej rodzinie i brak postępów w ich ułożeniu. Królewska komentatorka Amanda Matta dodała, że jakiekolwiek pojednanie między braćmi wymagałoby znacznie większej pracy niż mogłaby to zrobić jedna rozmowa. Potrzebna byłaby dogłębna refleksja nad emocjonalnymi ranami, które obie strony odczuły na przestrzeni lat. Jej słowa wskazują na głębsze i złożone problemy emocjonalne, które wymagają czasu, aby nad nimi pracować. Przypomnijmy, że w dwa tysiące osiemnastym roku podczas konferencji prasowej zorganizowanej w związku z ogłoszeniem Meghan Markle jako czwartej patronki Royal Foundation, Harry mówił otwarcie o trudności, jakie pojawiają się przy współpracy w rodzinie. Wspomniał, że spory są czymś naturalnym i dość częstym w takich okolicznościach. Praca z rodziną, jak podkreślał, nie jest łatwa i przynosi liczne wyzwania, ale mimo to był przekonany, że rodzina pozostanie razem aż do końca życia. Teraz jednak okazuje się, że tamte słowa mogły być zbyt optymistyczne. W międzyczasie Harry zaczął dążyć do odcięcia się od niektórych więzów rodzinnych, rozważając nawet zmianę nazwiska, co podkreśla narastające napięcia i dystans, które wykształciły się między nim a jego najbliższymi.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.